Nie idzie, tatuś. Nie idzie. Mamo!
Tu jestem.
Tu?
Mhm. Jestem. Zabierzcie mi się, podusie. Mhm. Au. Lea, idziesz? Idziemy. Nie zostawię cię, spokojnie.
To ja.
No idziemy.
Gdzie tato poszedł?
Tata poszedł do auta, znieść rzeczy z wujkiem. My się wyminiemy. No idziemy, gdzie jest winda, pamiętacie? Pamiętacie, gdzie jest winda? Tam. To idziemy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? <laughs> Nazywa. Chodź. <laughs> Chodź, tata jest tam. O, jest chyba tata. Czekajcie, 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 chyba tata idzie. O, jest tata.
Dobra.
Poczekajcie. Szybko, szybko, chodzimy, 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 chodzimy. Hop. <laughs> Papa. Nie, aj. <laughs> To nie zdążył nam tata dać kluczyków od auta. <laughs> To są magiczne drzwi od windy, które się za szybko zamykają. I nie zdążyliśmy. Hotel ma 5 pięter, a przycisków jest do 10. Szybko chodzimy, chodzimy, chodźmy. Chodźcie, chodźcie, idziemy. Szybko. Idziemy, chodźcie do auta. Raziła. Chodźcie, idziemy szybko do auta. Chodź. Idziemy, idziemy. La revedere. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
O, piesek. To nie jest chyba.
Tak? <laughs>
Aj, drugi. A mogę pogłaskać?
Pewnie, że tak. Do auta idziemy, to tata musi kluczyki przynieść, wiesz?
Mogę pogłaskać tylko.
A nie znasz tego pieska, nie możesz. Wiesz?
Ja to jest na nutka.
Gdzie?
Na nutka.
Dobrze.
Mamo, kupisz mi podobna? A ci rękę też?
Staram się. Słucham?
Rękę taką, wyłączą. I rzucę ci ogonem na kąpiel. Takim długim ogonem ci rękę? Pełen mułem.